Medialność. Kto jest najbardziej medialną postacią w Nowym Sączu? No właśnie. Szukanie odpowiedzi na to pytanie przysporzy mi wyłącznie wrogów, bowiem z całą pewnością przynajmniej kilkadziesiąt osób w najbliższej okolicy uważa się za najbardziej medialne. Pomijając je w tym miejscu, narażam się na ich srogi i słuszny gniew. Ale co tam, zaryzykuję. Najbardziej medialną postacią w Nowym Sączu jest Rafał Matyja, kiedyś dziekan politologii W S B N L U. Nie ma na Sądecczyźnie drugiej takiej osoby, którą zapraszają do studia i proszą o opinię wszystkie najważniejsze stacje radiowe, telewizyjne oraz gazety w Polsce. Rafał wypowiada się dla telewizji, radia, pisze do gazet albo tylko udziela im wywiadów. Kiedy tylko coś ważnego dzieje się w polityce i jej okolicach, dziennikarze dzwonią właśnie do doktora Matyi, by ten wyraził swój pogląd w sprawie. Z tego też powodu Rafał Matyja ma pewnie w Nowym Sączu więcej wrogów niż miłośników, ale jako człowiek wielce rozumny z pewnością ma świadomość, że tak być musi. Mam podejrzenie graniczące z pewnością, że dziesiątki sądeckich bardzo ważnych osób pęka z zazdrości, że to właśnie Matyje, a nie ich przeróżne T V N-y, Trójki i Rzeczypospolite zapraszają do grona ekspertów. Cóż jednak począć, skoro pomiędzy intelektualnym potencjałem Matyi i sądeckich kandydatów na komentatorów zieje przepaść. Ja na przykład boję się przy Rafale odezwać, ale lubię go słuchać. Medialna popularność Matyi jest ciekawym zjawiskiem, bo raczej nie ukrywa on swego politycznego, lekkiego przechyłu na prawo. Zazdrosne pomruki i pohukiwania dochodzą do niego jednak na równi ze wszystkich stron, również od tych, którym teoretycznie przynajmniej sprzyja. Mam wrażenie, że Rafała to jednak niewiele obchodzi, bo jest człowiekiem na tyle intelektualnie mocnym i niezależnym, by nie musieć interesować się takimi drobiazgami, jak opinia jakiegoś polityka na swój temat. Dotychczas myślałem, że doktor Matyja tylko żartuje albo odgraża się dla zasady, ale kiedy pisze te słowa, Rafał właśnie kończy pakowanie. Wyjeżdża z Nowego Sącza definitywnie. W czasach, kiedy wieje stąd, kto tylko może, Rafał był sztandarowym przykładem, że można płynąć pod prąd. Myślę, że miasta zwyczajnie nie stać na taki luksus, by pozwalać wyjeżdżać ludziom formatu Matyi. Nie mogę uwierzyć, że nie znalazł się tu nikt, kto nie miałby mu do zaproponowania sensownego zajęcia w momencie, gdy w W S B N L U nie było już dla niego miejsca. Głupota i strata, ale pewnie miernoty będą miały tu teraz więcej przestrzeni dla siebie. Lubię słuchać Matyi, bo okazuje się rozmówcą nie tylko wdzięcznym, ale i zaskakującym. Można go publicznie i bez ryzyka zapytać zarówno o przedwyborczą prognozę, jak i o typowanie najbliższej kolejki piłkarskiej ekstraklasy. Nie mam pojęcia, skąd się to bierze, ale można mu zadać najbardziej nawet absurdalne pytanie z teoretycznie najbardziej odległej mu dziedziny, a on i tak okaże się przygotowany do lekcji, jakby chciał dać przykład swoim studentom, jak należy odrabiać zadania domowe.
Kompletnie też nie jest mi wiadomym, jak on znajduje czas, by w lipcu godzinami ślęczeć przed telewizorem i śledzić pozornie nudną transmisję Tour de France w Eurosporcie. Obecnie ogląda się ten wyścig i słucha relacji głównie dla francuskich krajobrazów i architektonicznych perełek, ale także dla komentatorskiej finezji Tomasza Jarońskiego i Krzysztofa Wyrzykowskiego, których przecież nie każdy śmiertelnik jest w stanie słuchać pięć godzin dziennie przez trzy tygodnie. Rafał Matyja jest jednak dla mnie w pierwszej kolejności sądeczaninem z wyboru, a może nawet wbrew ortografii jest sądeczaninem. Matyja działa na przekór powszechnemu trendowi i ślepemu pędowi. Z grubsza ujmując, polega on na tym, ten trend oczywiście nie Matyja, by wyjechać gdzieś przed siebie, byle znaleźć dobrą pracę jak najdalej stąd i zaglądać do Nowego Sącza dwa razy do roku przy okazji świąt. Zjawisko to od lat odsysa miasto z wszelkich indywidualności, bo te wolą się instalować życiowo zupełnie gdzie indziej. Matyja jakieś dziesięć lat temu zdecydował się popłynąć pod prąd i potraktować to miasto jak własne. Jak wiadomo, nie jest to zadanie proste ani przyjemne, bo sądeczanie są zazdrośni i do lokalnej elity, jeśli ona w ogóle istnieje, nie wpuszczają tak łatwo obcych. W tym celu przed laty wynaleziono nawet sztuczny podział dzielący mieszkańców na pnioki, krzoki i ptoki. I nawet jeśli taki sposób myślenia o ludziach żyjących tutaj dawno już zbankrutował, dopuszczanie świeżej krwi do sądeckiego obiegu jest nadal zabiegiem mocno ryzykownym, nie tylko z punktu widzenia czysto chirurgiczno-hematologicznego, ale głównie mentalnego. Opór przed transfuzjami jest ogromny. Te wszystkie pnioki, które sprawują dziś ważne funkcje publiczne, czują się nieswojo, kiedy jakiś facet z Warszawy wygłasza teorie mogące podważyć ich rację stanu, a już z pewnością rację funkcjonowania na świeczniku. Przecież to oni wiedzą wszystko najlepiej, bo z sądeckim elektoratem albo sikali do jednej piaskownicy, albo siedzieli w szkolnej ławce, albo przynajmniej, a może przede wszystkim, chadzali na piwo i dziewczyny. Po co im zatem Matyja i jemu podobni? Przecież to godzi w raz ustalony porządek i nie ma żadnej potrzeby, by ktoś obcy pouczał ich, jak można tu coś robić lepiej. W końcu Matyja jest ledwie po imieniu z Bronkiem Komorowskim i Jarkiem Kaczyńskim, ale przecież nie zna zbyt dobrze problemów, o których debatują nad kuflem u Siwej prawdziwi sądeccy kowalscy. Tacy sądeczanie z krwi i kości, sądeczanie z dziada pradziada, a nie my, przybłędy z Jarosławia, Chrzanowa, Warszawy. Sytuacja jest oczywiście żałosna i groteskowa, ale chyba też typowo polska. No bo na jakiej prowincji lubią przyjezdnych, którzy przerastają ich o głowę nie tylko wzrostem? Rafał Matyja jest również klasycznym typem zakręconego naukowca, który choć z jednej strony mocno chodzi po ziemi i potrafi obudzony w środku nocy podać ceny nabiału i warzyw na maślanym rynku, to jednocześnie miewa odjazdy profesora żyjącego w świecie swoich idei, pochłaniających go bez reszty.
Podczas ważnych spotkań często sprawia wrażenie nieobecnego duchem, szkicując na kartce coś, co przypomina labirynt prowadzący do sarkofagu głównego w egipskiej piramidzie, a co okazuje się ostatecznie skrupulatnym zapisem dyskusji, których jednak uważnie słucha. Istnieje podejrzenie, że gdyby Matyję sklonować, a przynajmniej skopiować na ksero, Nowy Sącz miałby szansę przyspieszyć do prędkości, jakiej jeszcze nie znał w swojej historii.